No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku będę opowiadała o mężczyźnie. Mężczyzna, jakiś mężczyzna, twój mężczyzna, prawdopodobnie twój mężczyzna, potencjalnie mężczyzna, czyjś kto, no nie wiem, no generalnie mężczyzna. I teraz tak, nie wiem, czy ja będę mówiła do tego mężczyzny, czy o tym mężczyźnie, czyli tak, będę mówiła, tak, ja będę mówiła dzisiaj o mężczyźnie, czyli tak, może tego słuchać kobieta, która interesuje się tym mężczyzną i zarezonowało z Tobą to nagranie i proszę bardzo, przyciągnęłam Waszą historię, Wasz potencjał energetyczny tej całej Waszej historii, sytuacji w danym momencie. Ewentualnie potencjał, co jest aktualnie, co może się wydarzyć między Wami w najbliższym czasie, ale jakby z poziomu tego mężczyzny to czytać będę, albo słuchać mnie będzie mężczyzna, który jest tym mężczyzną, o którym dzisiaj mówię, ale jest na tyle nieśmiały, że nie wie, jak ogarnąć temat, czyli jak zbliżyć się do kobiety, która mu się podoba. O, zapraszam. Czyli tak, ja chyba będę mówiła dzisiaj tak do mężczyzny. Drogi mężczyzno, do ciebie. Jak to zrobić? Trochę muszę tak inaczej wejść w buty, bo zazwyczaj mówię do kobiety. Dobra, inaczej powiem. Po prostu będę mówiła o mężczyźnie. Tak będzie mi chyba wygodniej. Tak po prostu będzie mi to wygodniej, bo jakoś tak to tutaj widzę, że będzie mi to wygodniej. Dobra, więc mówię tak. O mężczyźnie, czyli o nim, być może o tobie, drogi mężczyzno, albo kobieto, o twoim mężczyźnie, który ci się podoba, o którym myślisz. Więc tak, o mężczyźnie, co tutaj mogę powiedzieć? Ja tutaj widzę w polu mężczyznę, czyli to, kogo przyciągnęłam dzisiaj do tego nagrania, do tego wglądu. Mężczyzna, który przyciąga, ale nie odsłania wszystkiego. Pierwsze, co mi się nasunęło, to pomyślałam sobie, o, nieśmiały. Nieśmiały mężczyzna, ale nie nieśmiały taki bardzo wycofany, tylko nieśmiały w swojej ziemskości. Czyli taki ziemsko nieśmiały.
Tak przyjemnie, nawet ziemsko nieśmiały. O, tak powiem. Dobra? Dobra. To jest mężczyzna, którego tutaj widzę, jest taki zdystansowany, czasem inaczej, czasem tak wygląda na obojętnego. Tak? Może dla podpowiedzi koziorożec, skorpion, wodnik. Takie archetypy tu mi się pokazują. Takie nie do końca odgadnione, może nawet ekscentryczne. Więc tak, wygląda tutaj ten mężczyzna czasem na obojętnego, tylko że w środku przeżywa więcej niż pokazuje. Widzę mężczyznę, który tak, ma swoją pasję jakąś, pewnie nie jedną, ale ma taką jedną główną pasję, ale to też z tą pasją wiążą się różne cele, plany, kierunek jakiś taki życia i ludzie tego mężczyznę widzą siłę w tym mężczyźnie i taki, że nie działa że robi dużo, ale nie działa w tym wszystkim chaotycznie, że ogarnia i tak cały czas buduje, buduje, buduje ten fundament i tak buduje, tak? Natomiast prywatnie bywa nieśmiały i ostrożny ten mężczyzna, zwłaszcza w stosunku co do kobiet. Na zewnątrz może być taki bardzo taki flirtujący, taki rozmowny, gadatliwy, dużo, dużo tam, o, dzieje się. Tylko że tak chyba w kontaktach z takich intymnych, bliższych, prywatnie, no mówię, bywa nieśmiały i ostrożny ten mężczyzna, tak go widzę. I teraz tak, ten mężczyzna myśli o jakiejś kobiecie. Być może o tobie, kobieto, która tego słuchasz, może tak być. Generalnie mężczyzna myśli o jakiejś kobiecie. I teraz tak, to jest kobieta, którą tutaj widzę, to jest kobieta, która idzie swoją drogą. To jest kobieta z zasadami, to jest kobieta z planami, to jest kobieta z taką wewnętrzną dyscypliną. Może też mieć dużo ziemskości w sobie, ale też może być powietrze, jakby wszystko tutaj może być, tak? Potrafi ta kobieta być ciepła. To jest ciekawe, że ona jest ciepła, otwarta, ale wobec tych, którym ufa, mam wrażenie. Natomiast <laughs> najlepsze jest to, że aura tej kobiety jest taka tajemnicza. Tak jakby ta kobieta nie musi udawać, tak jakby jest i już tym przyciąga, ale tamta jakaś te plany, te zasady i to ciepło połączone tutaj w mężczyźnie aż się gotuje, jak widzi, natomiast gotuje się w środku, bo na zewnątrz nie pokazuje tego, tak, nie odsłania wszystkiego, nie? Co jest wyzwaniem między tą dwójką, z perspektywy patrząc tego mężczyzny może. No to ten mężczyzna tutaj musiałby przełamać dystans i też lęk przed odrzuceniem. No i się ośmielić chyba do niej. A kobieta pokazać po prostu, że jest bardziej otwarta, ale oczywiście bez utraty granic. Halo. Ani klasy.
Więc to jest trochę jak taka gra, powiedzmy, między taką i odwagą i cierpliwością, nienaciskaniem. Ale tutaj mężczyzna obserwuje, ta kobieta istnieje w świecie tego mężczyzny, jak może w polu. I oboje czują tutaj, mam wrażenie, że to nie jest przypadek. No dobra. Co jest tutaj wyzwaniem? Ja mam wrażenie, takim wyzwaniem głównym, takim teraz skupiając się, mam wrażenie, że mężczyzna, nie to, że wyzwaniem jest mężczyzna, nie, to jest obydwie strony są tutaj, jakby one się spotykają, te strony, więc tu jest wyzwanie pomiędzy dwójką. Czyli tak, ja to widzę, że strona męska, czyli mężczyzna jest taki introwertyczny, albo taki do wewnątrz po prostu, bardzo dużo analizuje i dosyć powolny w działaniu, czyli no mówię, taki ziemski być może, tam ziemskości jest tam, a być może Wenus, ziemskość jest, w Księżycu jest może ziemskość, Ziemia, tak? Byk, Panna, Koziorożec na przykład, albo może też w Słońcu, ale taki, no właśnie, może jeszcze, no jakby, dobra, nie będę wchodziła głębiej. W każdym razie tu widzę taki analizujący, powolny w działaniu i potrzebuje czasu, żeby zaufać i zrobić krok. To jest taki mężczyzna, tak go widzę i to może być wyzwaniem w tej historii, tak? Natomiast to nie znaczy, że tu się nie uda. Kobieta. Jak widzę kobietę, kobieta, o której myśli ten mężczyzna, no to ma takiej aurę, takiej tajemnicy, klasy, niezależności. No przede wszystkim nie jest łatwa. To rzuca się w oczy, nie rzucając się w oczy. Dziwnie to może brzmi, ale tak jest. I jednocześnie przyciąga uwagę tego mężczyzny tak naturalnie, bez wysiłku. Taka właśnie, jaka ta kobieta jest. Czyli jak się kobieta zastanawia, jaka mam być, to taka właśnie, jaka jesteś. Bez wysiłku. Taka o. Taka o. No. Taka stop klatka, jak na przykład coś robisz i o, taka o. No, dobra. Co tutaj jest problemem albo wyzwaniem, albo może nie, wyzwanie to już było. Co tu jest takim, powiedzmy, problemem, takim napięciem, napięcie takie, że aż że jest takie coś, opór trochę. No, problemem może stać się to z długą perspektywą czasu albo w ogóle z jakąś tam perspektywą czasu, że mężczyzna zbyt długo obserwuje. I trochę tak jakby czekał na idealny moment, zamiast zadziałać wtedy, kiedy... No właśnie, no ale no, to nie jest tak, że on jak poczuje impuls, to wtedy zadziała, tylko że to jest trochę z takiej dużej obserwacji i czekanie na idealny moment. No. Bo tutaj kobieta może sprawiać wrażenie takiej niedostępnej albo poza zasięgiem tego mężczyzny i to wywołuje w tym mężczyźnie taką mieszankę ciekawości, jak to powiedzieć, taką, no, że się czuje niepewnie, ale też i fantazję, czyli A, dobra, jeszcze jest jedna rzecz. Co jest tu problemem? Jakiś trzeci element. I to jest już przeszłością. I teraz trzecim elementem może być kto? Wspólne środowisko, na przykład zawodowe. Jakieś wspólne środowisko. Jakieś niewygodne wspólne środowisko. Albo były, była. Niedokończona historia, jakaś ktoś gdzieś coś, tak? Niedokończone sprawy, niezamknięte na przykład, tak? Jakby to nie jest wielka przeszkoda, więc tutaj by trzeba było to coś trochę tak jakby zmierzyć się z tym, żeby to trochę tak odłożyć na bok. Nie zignorować, tylko tak odłożyć na bok, żeby nie traktować tego jako przeszkody. Tak to widzę, no. No dobra, ale teraz tak wejdźmy głębiej. Co myśli o tobie ten mężczyzna? Albo mężczyzna, co myślisz o tej kobiecie? Co myśli mężczyzna o tej kobiecie? Widzi jako taką spokojną, zrównoważoną, mającą swój rytm. Taka, inaczej mogę powiedzieć. Mężczyzna, tak jakby patrzę, że widzę chęć w mężczyźnie, żeby wyczuwać powoli kobietę. Poznawać powoli kobietę, przyglądać się jej powoli, jakoś tak, obserwować, ale wyczuwać powoli, takie coś. Powoli. Ale generalnie widzi jako spokojną, zrównoważoną, to jest w ogóle bardzo istotne. Zharmonizowaną, taką przyjemną, taką lekką być może, tak? Bardzo pozytywne to jest. I też jakby to była kobieta, która już się ustabilizowała, pomimo pewnie wcześniejszych jakichś takich niepowodzeń, to ona się już ustabilizowała, tak? Co jeszcze mogę powiedzieć? Czy w ogóle inaczej? Czy aby na pewno, może tak to sformułuję, czy aby na pewno ty, mężczyzno, myślisz o tej kobiecie, albo jak myślisz o tej kobiecie, albo do kobiety, czy ten mężczyzna w ogóle o tobie myśli? Więc tutaj mam pokazane, że tak, myśli, tylko że się waha, bo jest taka i blokada, i rozdarcie, ale też jest dużo ciekawości i to jest duża chęć takiego wiedzenia więcej, poznania bardziej, wiedzenia więcej. I oczywiście powiem tak, tutaj mężczyzna nie pokazuje tego otwarcie. Czyli to jest mężczyzna, który będzie obserwatorem, będzie badaczem, będzie analizował, czyli nie wylewa tego na zewnątrz, W głowie bardzo dużo pytań i analiz odnośnie ciebie, odnośnie kobiety, tak? I to jest jakby czy myśli. Więc tak, ale takie to jest takie, mówię, nie widać tego na zewnątrz. Można to ewentualnie czuć poprzez to, że czujesz jako kobieta spojrzenie na jego, co? Jeszcze raz? Że jako kobieta czujesz na swoich barkach jego cień, albo nie wiem, czujesz jego spojrzenie, tak? No tutaj by mężczyzna musiał powiedzieć, jak to robi i co robi, ale ja to tak rozumiem, tak? Ale to nie jest takie obserwowanie takie nachalne, to nie jest takie, to jest bardziej takie zdystansowane obserwowanie. Dobra, jakie mężczyzna ma intencje do kobiety? Jakie mężczyzna masz intencje do tej kobiety? Tu jest strasznie dużo obaw. I to są obawy pod tytułem, i też niepokoju. To są takie obawy i niepokoje pod tytułem, czy wypada coś, czy się uda, czy nie wypada, czy coś wypada, nie wypada. Nie wiem czemu. Ale pomimo to jest chęć działania. Jest chęć zrobienia kroku, takiego odważenia się, takiego zaryzykowania, takiego, to powiedzieć, no zrobienia kroku zadziałania, działania, zaryzykowania, czyli jakie intencje ma ten mężczyzna? Mężczyzna chce się zbliżyć, tylko że mam wrażenie, że obawia się konsekwencji i trochę chyba może lęk się mieszać z takim impulsem do zadziałania. Generalnie no po prostu, bo obawia się konsekwencji, no. Czyli prawdopodobnie odrzucenia twojej reakcji, kobiecej reakcji, kobiety reakcji, pan się boi. No, jest to naturalne i normalne, ale no ja bym zaryzykowała. No, tak powiem. Dobra, jakie ma uczucia mężczyzna do tej kobiety? Jak to powiedzieć? Jakby, to ja to widzę tak, jakie uczucia, czyli jakby na pewno to są myślenie, co by było gdyby. Trochę takie marzenia, trochę jakby co by było gdyby. Wyobrażenia różne są. Trochę jakby też mężczyzna nie potrafił odpłynąć od myśli, czyli utknął W myśleniu? O kobiecie? Jakby, nie wiem jak to powiedzieć, tak w myśleniu. Co czuję? No, kobieta jest kimś, kto przyciąga i robi wrażenie na tym mężczyźnie. Tak to widzę. Bo tutaj jest i moc, i energia, i siła sprawcza, i po prostu się podoba ktoś po prostu bardzo, ale mówię, no kobieta przyciąga i robi wrażenie na tym mężczyźnie. Czy mężczyzna planuje zrobić coś? Czy zrobić ruch w kierunku tej kobiety, czy planuje? No więc tak, ja widzę to tak, że tutaj nawet tu jest szansa na tak, na szybki nawet kontakt, na nagłą jakąś wiadomość, na jakieś spotkanie szybko, nagle. Czyli to może być tak, że to nie będzie od razu spotkanie, kolacja, randka, tylko to może być takie, że po prostu wy gdzieś na siebie przyjdziecie, wpadniecie tak szybko, nie? Dobra. Jest na pewno szansa na nowe zapoznanie, nowy początek, w ogóle na zapoznanie albo na jakiś gest, ewentualnie na konkretne zaproszenie, tylko że znowu to konkretne zaproszenie, jeżeli między Wami teraz nie ma takiej konkretnej rozmowy, to to nie będzie teraz, nie? Natomiast tak, mężczyzna będzie się przełamywał, bo on się musi zebrać na odwagę i mężczyzna wie, że się musi zebrać na odwagę, bo mężczyzna wie, że jest nieśmiały. No tak w skrócie. Nie ma takiej śmiałości. O, w życiu jest śmiały, tak, tak, ale tutaj do kobiety jak się mu podoba, to nie jest już taki śmiały. Ale to też nie jest tak. To jest taka nieśmiałość, taka ziemska nieśmiałość. No ja inaczej tego nie powiem. No, to nie jest nieśmiałość jak u wodnych znaków. Ryby, rak, skorpion. To jest taka ziemska jak byk, panna, koziorożec. Tak bym powiedziała. No, tak to czuję. Co nie znaczy, że ten człowiek musi mieć w słońcu, tak? Byk, panna, koziorożca. Nie. Może być, ale nie musi. Dobra. To może w ogóle przyjść po jakimś tutaj takim wewnętrznym takim powiedzeniu w środku w sobie dość tego mężczyzny. Tak jakby nie chciał już tylko patrzeć. Generalnie, dobra, powiem tak. Mężczyzna planuje ruch. I teraz tak, będzie chciał zrobić jakiś gest. I to zależy, na jakim jesteście etapie, co jest między wami, ale może to być gest w postaci odezwać się, przywitać się, ale bardziej spróbować wejść w bliższy kontakt, myślę, czyli zaczepić, coś powiedzieć, tak? Ale to wymaga odwagi od tego mężczyzny i przełamania lęku, więc no tyle, tak? No nie pokazuje tego otwarcie, co myśli o kobiecie mężczyzna.
Tak jakby walczy tutaj z ciekawością i z taką niepewnością, tak to ja tak odczuwam. Ale jest przyciąganie. I chce się zbliżyć, pomimo że ma lęki i może wydawać się tajemniczy, więc tutaj mówię do kobiet, że jeżeli wydaje się aż taki bardzo tajemniczy obserwator, ale nie taki na takiego przenikliwego, bardzo takiego aż niebezpiecznego, tylko takiego po prostu takiego z dystansem, no to prawdopodobnie to chodzi o to, tak? Najbliższe plany, no to tak, ruch w kobietę stronę jest, może mały, subtelny, ale będzie. Więc na ten moment tak to widzę i tyle tak naprawdę, no, tyle. Więc no cóż, nie naciskałabym, nie przyspieszałabym, po prostu jeżeli chodzi o kobietę, to po prostu bym była totalnie autentycznie sobą, totalnie jaka tylko możesz być sobą i po prostu otwarta na to, co przyniesie Wam ta interakcja tam, gdzie Wy jesteście i reagowanie na to z poziomu otwartości, ale znowu na siłę otwartą, rezolutną, wesołą się nie da być. Po prostu najprostsza rada, po prostu bądź autentyczna i naturalna, bo ten człowiek ceni w Tobie właśnie tą Twoją autentyczną, taką najzwyczajniejszą w tej niezwykłości naturalność. No. Tyle. Więc jeżeli któraś z kobiet lub mężczyzn będzie ktoś... Dobra, inaczej. Jeżeli ktoś będzie chciał ze mną porozmawiać, drogi mężczyzno, droga kobieto, ktoś z Was, któryś z Was o tej sytuacji, co zrobić, jak nie zrobić, jak nie zepsuć, albo jak podejść, to mówię do mężczyzn, jak się ośmielić, a nie wiesz jak. Albo nie wiesz, jak odczytywać kobiece sygnały, albo czy to jest sygnał, albo nie sygnał. I odwrotnie do kobiety, to mówię, że jeżeli nie wiesz, co zrobić, jak nie zrobić, a się zastanawiasz, zapraszam do mnie na sesję. kontakt@pralniaduszy.pl. Chętnie pomogę i wesprę w tej sytuacji, bo tutaj fajna dynamika jest, tylko taka widać taka dopiero co około zapoznawcza. No i może trwać długo, ponieważ tutaj mówię, tu jest, jak to powiedzieć, no mężczyzna, który bardzo powoli, powoli i przygląda się bardzo długo, tak? Czyli tam chodzi po prostu o jakiś brak pewności, może nieśmiałość. No i tyle, no. I tyle. Bardzo dziękuję. Obfitości wszelakiej. Do następnego razu. Pa, pa.